W ile czasu uda mi się zebrać wszystkie rudy w Minecraft? Dobra, więc możemy zaczynać. Jest już tam wioska, widziałam, bo musiałam się rozglądać, aby już nie mieć lagów oczywiście. Dalej są lekkie lagi, ale popitalamy do wioski i oczywiście szukamy jak najwięcej. Mam kilof netheritowy, jedwabny dotyk. Jak zginę, to challenge jest nieudany, muszę wszystkie rudy mieć. Dobra, mamy sianko, idziemy od razu po sianko. Dobra, mamy 20 desek. Robimy sobie stół. Od razu sobie wykopiemy raz, dwa, trzy, cztery. Seed będziecie mieć oczywiście na dole w opisie. Kurde, to naprawdę... Ło, ale coś walło u mnie. Dobra, wszystko mamy. Bo mam 37 chlebka, wystarczy. W ogóle fajny seed, naprawdę. Sobie na szybko zabijemy golema. O, seed. Dobra, jestem. Nie wiem, co to się zwaliło, po prostu nie pytajcie mnie. Nie kończymy odcinka, bo to by było kompletnie bez sensu. Już nawet nie zabijam tego golema, bo ja zaraz znowu zginę. Dobra, wszystko mamy. Jeszcze sobie trochę drewna zbierzemy. Dobra, mamy 6 drewna, jeszcze sobie trochę zbierzemy. Dobra, nie, dobra, mam pierwszą rudę. Pierwszą rudą jest ruda miedzi. Już tutaj i mamy ogromny kanion. Dobra, mamy widzowie pierwszą rudę. Dobra, i mamy już tak naprawdę następną rudę. Dobra, zjem sobie. Gramy na normalnym oczywiście. Dobra, tam jest następna ruda, kurde. Następną rudą jest żelazo. Może nam się tak szczerze uda szybko. Dobra. Następna ruda. Fajnie jakbyśmy sobie zebrali trochę tego drewna. O ja jakiego drewna? Całego dole. Pomyliłem drogi, sorry szkielecie. Ej nie, no nie mówcie, że tu nic nie ma, nie? Ty, ma pochodnie w ogóle. To jest. Dobra, więc idziemy teraz tutaj. Jakie nam jeszcze brakuje rudy, no? Na pewno dosyć dużo. Trzeba się rozglądać. Nie no. Naprawdę? Dobra, mamy następną rudą. Mamy następną rudę, po prostu. Rudę mamy następną. To jest już poziom 12. Fajnie jakbyśmy coś sensownego znaleźli tak naprawdę. No i sensowne mamy. Brawo ja. Skok na bomby! Dobra, chodź tu. Potrzebuję diamentów. Dobra, tu już mogą być diamenty.
Mamy lazuryt, ale Dobra, ja nie wiem, co dzisiaj się dzieje. Chyba wstałem lewą nogą. Dobra, mam następną rudę. Następna ruda w moich rękach.
Boże, czy ty to widzisz?
W ekwipunku. Naprawdę? Nie wiem, moim zdaniem ja chcę już diamenty. Dawaj diamenty. Dawaj diamenty. A tu będzie koniec ścieżki. Mogę się założyć o to, że zostawicie łapkę w górę. No widzowie, come on, come on. Jakbyś mi Creeper odkrył diamenty, to byśmy byli kolegami, nie? Tak, a teraz to się nie lubimy, nie? My lubimy się. O, następna ruda. Świetnie. No i jeszcze trochę nam rud tych zostało. Mamy tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 rud. Czyli tak, brakuje nam jeszcze diamentów i emeraldów. I tylko tyle. <laughs> Dobra. Wychodzimy na zewnątrz i... O kurde! Wychodzimy na zewnątrz. Dobra, właśnie wyszłem z dziury i możemy iść poszukać oczywiście no emeraldów. Góry łatwo nie będzie znaleźć. Dobra, no jest następny dzień. Kurde, widzę, bo ja potrzebuję takiej góry, góry, nie? Dobra, widzowie. Dobra, mamy góry. Mamy góry, w których są emeraldy. Dobra, widzowie, są. Są góry. Są góry. To są na 100% góry, w których są emeraldy. Mamy to w końcu. Tylko oby w tej górze były te emeraldy. Znaczy, mówiłem, że na 100% będą, ale chodzi o te góry takie, co powinny być emeraldy. Nie, a zawsze jest śnieg. Tylko żebym się nie zapadł, bo się troszkę wkurzę. Dobra, trzeba tak chodzić z kilofem, kurde, w ręce. Poproszę emeraldy, cześć kuski. Tylko teraz czy ryzykować, bo w tej kopalni prawdopodobnie też będą mogły być emeraldy. Emeraldy! Widzowie, w tym momencie mamy wszystkie rudy. Jakiej rudy jeszcze mi brakuje?